Tyle zostało u nas po śniegu. Dzień dobry, dzisiaj się z Wami witam z samochodu. Jadę na zakupy. Szybki dzisiaj mam taki dzień, słuchajcie, bo już od rana widzieliście, jaka ciemnica znowu. Także dzieciarnia na siódmą rano dzisiaj do szkoły, to trzeba było, wiecie, działać raz, dwa. Nie ma to tamto. Dobra, wyłączę, wyłączę nie tutaj, o tutaj, wyłączę radio, żeby nam tutaj nie yy, przeszkadzało. No i tak, jadę teraz, słuchajcie, na zakupy. E, Potem chcę coś jeszcze podziałać w domu. Dzisiaj mam w planie mm, zrobienie porządku w naszym takim wejściu do domu, w tym wiatrołapie, jak to ja nazywam. E, I też tam właśnie chciałam troszkę odświeżyć, może coś tam dodać takiego świątecznego, zobaczymy. No i tak, i, no i będziemy jakoś ten dzień organizować. Także na razie ruszamy. Miłego dnia Wam życzę. Działamy. Już jestem na parkingu, ale jeszcze miałam Wam powiedzieć, bo dzisiaj tam rano ym, zrobiłam taką przebitkę z tym śniegiem na ławce, bo y, słuchajcie, u nas chyba, nie wiem, dwa dni temu, bo wczoraj nie, czyli pewnie przedwczoraj rano leżała sobie taka malutka warstewka śniegu. Jak odsłoniłam rolety rano, to yy, naprawdę fajnie to wyglądało. Ale niestety, ponieważ była już temperatura w plusie, to po śniegu już nie został ani ślad prawie. U nas na, tak w ogrodzie jeszcze tam w niektórych miejscach jakaś warstewka została i tu na samochodzie wożę taką warstwę lodu też delikatną. Ale właśnie tak, wiecie co, fajnie, jak dzisiaj szłam rano, to tak na tej ławce tylko taki jedna ławka pokryta śniegiem, a reszta wszystko dookoła zielone, także ciekawie to wygląda. Ale jak widzicie, u nas pada deszcz, także wcale nie jest zimowo ani, ani za bardzo świątecznie. No ale nic, może jakieś Mikołajki znajdziemy albo reniferki. Dobra, idę na te zakupy.
Zakupy zrobione, teraz wszystko rozpakowuję. Już się nam skończyły naprawdę mocno wszystkie warzywa i owoce, także musiałam to koniecznie uzupełnić. No i jest zrobione. Ha, lodówka mamy. Kto jest na grupie, to już widział zdjęcie. <laughs> Moje dzieciaki wymyśliły taki napis, no i tak zostało. Uzupełniam zapasy, które ciągle się kończą. Tak to jest. Człowiek ciągle dokupuje, to jest never ending story i ciągle czegoś brakuje. Dzisiaj jeszcze kupiłam kaszę mannę, bo ostatnio już zużyłam prawie, prawie całą. A tak mam w planie, chodzi za mną od jakiegoś czasu szarlotka, taka sypana, no i będzie mi do niej właśnie kasza manna potrzebna, także uzupełniłam sobie zapas, tutaj jeszcze oregano dosypuję, no i zabieram się za mycie warzyw i owoców. Tutaj jeszcze jedna radosna twórczość moich dzieci na wózeczku naszym na owoce i warzywa. Jeszcze są napisy teraz zrobione tak, z takich magnesów, które mają takie z literkami. No i wymyślili, że podpiszą półki, żebym się nie pomyliła, kładąc tam owoce. Ja teraz zabieram się za nasz wiatrołap. Chcę tutaj trochę pozmieniać, trochę tutaj zrobić taką świąteczną atmosferę, bo to jest w końcu wejście do domu, a jakieś takie jest to pomieszczenie zapomniane przeze mnie i tak niezbyt chętnie tutaj zaglądam, to wiadomo, że tylko się tutaj wchodzi, zostawia buty czy tam jakieś torebki i idzie się dalej, no ale w końcu to jest takie wejście do domu, powinno być jakieś takie fajne, miłe dla oka, tak mi się wydaje, także no nie wiem czemu nie przepadam za tym pomieszczeniem i tak trochę go traktuję z przymrużeniem oka, ale właśnie chciałam coś tutaj zmienić, dodać, zrobić tutaj właśnie taki jakiś fajny klimat, żeby miło się teraz wchodziło, przynajmniej w tym świątecznym czasie.
Up on the housetop, reindeer paws. Out jumps good old Santa Claus. Down through the chimney with lots of toys, all for the little ones' Christmas joys. Ho, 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 who wouldn't go? Ho, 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 who wouldn't go? Up on the housetop, click, click, click. Down through the chimney with good Saint Nick. Up on the housetop, reindeer paws. Out jumps good old Santa Claus. Down through
Przychodzę tutaj na koniec jeszcze z kawą do Was. Dzisiaj w Kauflandzie, jak byłam na zakupach, to kupiłam takiego skrzata. Zobaczcie, jaki słodziak. I muszę pójść i dokupić jeszcze dwa, bo mam zamówienie. Znalazłam go na takiej półce ze świątecznymi rzeczami, tam gdzie było wszystko po pięć złotych, także fajny. I naprawdę jest taki słodziak i fajnie wygląda przy tym drugim naszym skrzacie, no ale dzieciom się też tak spodobało. Jakoś nie pomyślałam, wiecie, mogłam od razu wziąć trzy, jeden tak do domu i <laughs> po jednym dla nich, no ale no nic. I wiecie co, na choince mamy nowe światełka, bo tamte, tak jak pisałam Wam chyba dwa vlogi wcześniej, dwa <laughs> vlogmasy, to padły nam po prostu. Coś się stało ze wtycz- z wtyczką i, no i przestały świecić niestety. Także e, mamy już nowe, a żeby w ogóle było fajniej, to trzeba było tą choinkę po prostu rozebrać do spodu, bo światełka po prostu były, wiecie, oplątane jako pierwsze i potem wszystko było powieszone, więc żeby je zdjąć, no to trzeba też było rozebrać choinkę, więc dzieci miały <laughs> podwójną robotę w tym roku.
No i tak to wygląda, ale już się wszystko udało. Tam takie prezenty, wiecie, leżą na dole też przez dzieciaki zrobione takie, no, metodą chałupniczą. Tylko tak do ozdoby na razie sobie leżą. Czekamy, żeby się pojawiły te prawdziwe. No, listy napisane, także mam nadzieję, że wiecie, że Mikołaj, no zresztą ktoś zabrał, słuchajcie, bo mleczko było wypite u nas i listy były zabrane i czekoladki były zjedzone, także tylko papierki zostały. No, także mam nadzieję, że trafiły listy w odpowiednie ręce. Dobra, moi mili, to ja się przychodzę pożegnać z Wami. Dziękuję, że dzisiaj tutaj zajrzeliście. Zostawcie po sobie jakiś ślad w postaci łapki lub komentarza lub jednego i drugiego, jeśli macie ochotę. I do zobaczenia w kolejnym vlogmasie.